Proszę Państwa, gra na własnym boisku może przechylić szalę zwycięstwa na stronę gospodarzy.
Oczywiście gorący doping będzie im niezwykle potrzebny, zwłaszcza że rozpoczyna się faza grupowa eliminacji Mistrzostw Świata.
Ładne minięcie z wodem, co zrobi? Chun-Li! Ale niewiele brakowało! Aż sam nie może w to uwierzyć.
Naprawdę nie mógł trafić takiej plątaninie ciał.
Dobrze wyczuł zamiary rywala. Na pozycji stopera powinien występować gracz interweniujący pewnie i bezkompromisowo. Właśnie przy... Wyśmienicie!
Proszę Państwa, gol! Piękny, bajeczny, kosmiczny strzał i piłka ląduje w siatce.
Zdecydował się na strzał. Znakomita decyzja. Nie będzie ostrzeżenia. Za ten ślizg będziemy mieli rzut wolny. Althacker. Głęboko tam. Wywalczyli aut. Mało bramek w innych meczach. Nam Kim. Dobra, daleka piłka. Mija obrońcę. Seria zwodów, jeden, drugi. Musiał to przejąć. Nie myślał teraz zbyt wiele i pewnie wybił tę piłkę. Gdzie sam na sam z bramkarzem. Fantastyczna interwencja. To jest mur nie do przejścia. Chun-Li. Doskonałe teraz przejęcie. Widzimy właśnie wyniki trwających pojedynków. Park.
Tymczasem dobry przechwyt obrońcy. Po 45 minutach gry jest 1-0. I piłkarze udają się na zasłużony odpoczynek po pierwszych 45 minutach spotkania. Czy do tej pory mecz spełnia twoje oczekiwania? Z pewnością interesująca będzie druga połowa tego spotkania. Jest pytanie, kto go zatrzyma? Już nie jest kryty. I jest bramka!
Dzisiaj rzeczywiście zdobywanie goli wychodzi mu wyjątkowo łatwo. Nie sądzę, żeby była to ostatnia bramka w jego wykonaniu w tym meczu.
Bardzo wysoka forma tego zawodnika. Czego chcieć więcej? Dwa strzały, dwa gole. Althacker dobrze tam dostrzegł. Będą teraz spróbowali jak najdłużej utrzymać się przy piłce. Ależ udane zagranie. Tego typu zawodnik jest konieczny, nieodzowny w każdej klasowej drużynie, choć nie zawsze jego wkład jest doceniany przez kibiców. Mija obrońcę z wodem. Jak to wykończą? Hariri. I do przodu. Hariri. Groźnie, bardzo groźnie, pole karne. Ale ładny przechwyt.
W tym spotkaniu obrona wygląda najsolidniej z wszystkich formacji.
Chun-Li. Chun-Li trafia!
Gol to najlepsze lekarstwo na meczowy stres.
Proszę Państwa, robi nam się prawdziwy festiwal strzelecki w końcówce tego meczu. To nie był najlepszy dzień tego piłkarza i trener chyba to dostrzegł. Brakowało mu dziś wiary w siebie, co odbijało się niekorzystnie na grze całego zespołu. Będzie zmiana. Czy uda mu się przedrzeć? Przez sędziego doliczona tylko jedna minuta do regulaminowego czasu gry.
Wyraźnie poluje na hat-tricka, ale musi zachować trochę spokoju, bowiem trudno mu będzie strzelić w takiej sytuacji trzecią bramkę.
I koniec tego spotkania. 3 punkty na ich koncie. Te 3 punkty z pewnością przybliżają ich do awansu do finałów Mistrzostw Świata.
Bramkarz był dzisiaj niczym mur. Jemu na pewno należy się najwięcej pochwał z racji wygranej.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.